Szef, chief, boss podobne, ale inne. Zacznijmy od kogoś, kogo nazywamy szef. Gdzie możemy znaleźć takiego gościa? Na przykład w hotelu. A gdzie konkretnie? W hotelowej kuchni. Our chef makes the best pasta in the world, czyli nasz kucharz przygotowuje najlepszy makaron na świecie. Szef mówimy tak jak master chef. I to jest właśnie szef kuchni, kucharz. A jak mówimy na szefa? Boss. If you don't listen to the boss, you'll get the sack. Jeśli nie będziesz słuchał szefa, dostaniesz wymówienie. Boss to właśnie szef. A kim jest chief? Zobaczmy. The chief of the tribe was the mightiest warrior, czyli wódz plemienia był najpotężniejszym wojownikiem. Samodzielne słowo chief to wódz. A jeśli postawimy chief na przykład przed wyrazem constable, będziemy mieć komendanta policji. Our chief constable keeps the town safe, czyli nasz komendant policji trzyma bezpieczeństwo w mieście. Możemy też postawić chief przed executive, którego możemy znaleźć w banku. She's just become a chief executive of a bank, czyli ona właśnie została dyrektorem generalnym banku. Zawsze słowo chief będzie oznaczało kogoś głównego, generalnego. Powiedzmy chief electrician to będzie główny elektryk, chief representative główny reprezentant, chief inspector główny inspektor. Samo chief to wódz. Słowo szef to kucharz, szef kuchni, a szef to boss. Zapraszam również na moją stronę literallyenglish.com.